E? Hmm. E? O, a, e. A se kurwa polatałam już. Jak zwykle kurwa. Ech, no, s- ja nie, nie wiem, kurwa, no nie wiem, tak jest kurwa zawsze, po prostu zawsze, no. Zawsze. Człowiek se chce polatać normalnie, kurwa, nie wiem, żeby coś tu fajnie było, a nie, no nie da się, no, po prostu kurwa zawsze coś, zawsze coś, no, zawsze kurwa coś. I ci kurwa też, y, siedzą, patrzą, y, kurwa się podoba, to u, brawo, brawo, a jak przyjdzie do czego, kurwa, to żaden nie powiedział, nic. Kurwa. I tak zawsze, no, no za... Kurwa, no.